Laptop Acer Nitro 5 i5 9300H 8 GB. Acer Nitro 5 łączy w sobie wysoką wydajność i świetną cenę. Dzięki temu sprawdzi się zarówno jako urządzenie do pracy, jak również rozrywki. W laptopie umieszczony został czterordzeniowy procesor Intel Core i5-9300H. Dzięki niemu zachowasz płynność działania urządzenia podczas oglądania filmów czy grania. Laptop został wyposażony w kartę graficzną NVIDIA GeForce GTX 1650 z pamięcią 4 GB. Z tą kartą możesz grać na przykład w sieciówki czy RPG przy zachowaniu optymalnej grafiki. Podczas testu wykorzystano benchmark ukazujący ilość klatek obrazu wyświetlanych w ciągu jednej sekundy. Im wyższa wartość liczbowa, tym lepsza jakość i wydajność grafiki. Zalecana minimalna wartość do grania to 30 klatek na sekundę. Urządzenie posiada 8 GB wbudowanej pamięci RAM. Dzięki temu zachowasz pełen komfort podczas przeglądania stron internetowych, a także grania. Laptop został wyposażony w dysk SSD o pojemności 512 GB. Zamontowany w urządzeniu dysk działa szybko. To sprawia, że w dużo krótszym czasie uruchomisz laptopa, grę czy niezbędny program biurowy. Rozdzielczość 1920 na 1080 sprawi, że dostrzeżesz każdy szczegół znajdujący się na ekranie. To uprzyjemni oglądanie filmów, a także poprawi Twoje wyniki podczas grania w ulubione tytuły. Matowa matryca ogranicza ilość występujących na ekranie odbić, dzięki czemu Twoje oczy męczą się znacznie mniej, nawet podczas długich rozgrywek. Laptop został wyposażony w system operacyjny Windows 10 Home. Na ten moment jest to jeden z najczęściej wybieranych przez klientów opcji. Maksymalny czas pracy baterii wynosi 7 godzin. Może on ulec zmianie podczas wykonywanych na laptopie czynności. Wśród zajęć mogących wpływać na skrócenie czasu działania urządzenia można wymienić m.in. granie w zaawansowane graficznie pozycje. Zebraliśmy dla Ciebie wyniki wszystkich przeprowadzonych testów w jednym miejscu. To ułatwi podjęcie decyzji, czy laptop Acer Nitro 5 jest odpowiednim wyborem dla Ciebie. W filmie wystąpiły akcesoria.
Acer Nitro 5 to laptop ze średniej półki cenowej. Oferuje dobre parametry w niewygórowanej cenie, dzięki czemu będzie świetnym wyborem na przykład dla graczy. Ekran o rozmiarze 15,6 cala pozwoli zachować komfort podczas rozgrywek czy oglądania filmów. O wysoką jakość obrazu zadba karta graficzna NVIDIA GeForce GTX 1650, a płynność działania urządzenia zapewni czterordzeniowy procesor i5-9300H.